Dzień dobry, dzień dobry, witam na kanale Wiejskie Inspiracje z pięknego ogrodu, który tam widzicie za mną. Jaką ja mam mordkę opaloną, to bardziej <laughs> ja będę murzynem niedługo. Słuchajcie, co to za ogród? Jednej z naszych czytelniczek. To jest ogród Pani Elizy. Jesteśmy tu dzisiaj gościnnie i dostaliśmy od Pani Elizy dużo różnych sadzonek. Przede wszystkim pomidorków, papryczkę habanero, jeżyny. Także super, słuchajcie. Pokażę Wam ten ogród, a później powiem, dlaczego warto Panią Elizę odwiedzić osobiście, bo można. Mnóstwo malin, słuchajcie. Ogórki, fasola, seler, szczypiory, pietrucha, mnóstwo pomidorów. Cały tunel pięknych, wielkich pomidorów, zaraz Wam pokażę. Truskawki, szczypior, seler, ogórecznik, dynie. Tu dopiero wysiane ziemniaki, gdzieś tam pojedyncze sztuki zaczynają kiełkować, a tam już większe ziemniaczki. I teraz o co w tym wszystkim chodzi? Ano o to, kochani, że to jest działka, która ma kilka tysięcy metrów i pani Eliza zupełnie sama tutaj prowadzi to gospodarstwo. I co najważniejsze, nie używa żadnej chemii, żadnych pestycydów, herbicydów i innych, jak ja to mówię brzydko, gównocydów. Pani Eliza po prostu podlewa, dba, stosuje środki naturalne, jeżeli jakiekolwiek są potrzebne przy tych uprawach. I te warzywa później można po prostu kupić od pani Elizy, albo druga wersja, to można do pani Elizy przyjechać, popracować w ogrodzie, pomóc, na przykład pielić, albo sadzić, albo zbierać i po prostu za to dostajecie warzywa, owoce, co chcecie. Także zobaczycie teraz na dole filmu i w opisie filmu telefon do córki pani Elizy i można się umówić, przyjechać. Gospodarstwo jest na północ od Warszawy, w okolicach Nieporętu, więc nie jest daleko, nawet można z Warszawy przyjechać. Nawet można z Warszawy przyjechać, można przyjechać z Zegrza, z Legionowa, z Jabłonnej, ze wszystkich tych okolic. Nawet jak ktoś chce, nie wiem, z Wyszkowa, z Serocka, z Pułtuska. Jeśli komuś zależy na tym, żeby naprawdę mieć dobre źródło warzyw i owoców bez chemii, to jest to jeden z tych nielicznych przypadków, kiedy można skorzystać. Zresztą ja przecież nie bez powodu też tu trafiłem. Sam nie używam chemii i szukam osób, które chemii nie używają. Także o, pani Eliza tam daleko <laughs> oprowadza nas. Ale nie będę pokazywał twarzy. Ja jestem medialny, nie wszystkich będę zdradzał, nie wszyscy sobie życzą. Natomiast zobaczcie, wszystko jest podlane dzisiaj pięknie.
I naprawdę, słuchajcie, maliny będą piękne w tym roku. Także zapraszamy Was. Jeszcze wejdę do tunelu, pokażę Wam, jak zarąbiste wielkie pomidory są. Byłem w paru tunelach ostatnio, ale w żadnym nie było tak wielkich pomidorów. Pokażę Wam. Już słuchajcie, nie no, po tym tunelu to się po prostu <laughs> przejdę do końca, bo to jest aż niewiarygodne. Słuchajcie, są tak wielkie te pomidory. A przecież mamy początek czerwca. Zobaczcie. Tam prawdopodobnie to jest bawole serce. Przepiękne. No oczywiście ziemia jest dobrze nawieziona przy pomocy obornika również. Tutaj jest zadbana, zrobione coś w rodzaju grządek podwyższonych, a właściwie są tylko no po to, żeby się nie wysypywała ziemia i były ścieżki. Są pięknie podwiązane, poprowadzone, przycinane, ukształtowane te pomidory. No coś pięknego, słuchajcie. Tu mamy ogórki. Zobaczcie, jak się pną ogórki. Niesamowicie. I mnóstwo tych warzyw właśnie będzie można u pani Elizy kupić. Jasne, że to nie będą ceny marketowe, ale słuchajcie, jeżeli ktoś chce zjadać owoce i warzywa z marketu, no jasne, to też są owoce i warzywa, ale nie czarujmy się. No nie jest to ta jakość, nie jest to ten skład, no i wieczne opryski, które zresztą ja obserwuję często na okolicznych wsiach. Słuchajcie, papryka. Piękne już spore krzaczki. Też będzie rosła. I tutaj cały czas pomidorki, cały czas pomidorki. I wszystkie, zobaczcie, gdzie byśmy nie zajrzeli, wszędzie już są owoce. Zobaczcie tam. To jest kwestia kilku dni, kilkunastu dni i być może pierwsze już lekko zaczerwienione zaczną się pojawiać. Główki sałaty, które już można zrywać. Piękne, wielkie, ogromne liście. Zobaczcie, co i rusz jakaś rośnie przy okazji. Sadzone gdzieś tam między pomidorami albo same się wysiały. Jakieś buraczki, jakaś fasolka widzę. Coś pięknego, słuchajcie. Tunel, ogród i serce pani Elizy, która naprawdę, jak tu nam przed chwilą opowiadała, jak przeżywała to wszystko, <laughs> jak ona o ten ogród dba, właściwie to <laughs> tutaj prawie nie zostaliśmy dopuszczeni do głosu, bo pani Eliza nam cały czas opowiadała o tym, jak to właśnie ona ten ogród uprawia, co tu nie rośnie u niej. I to wszystko, słuchajcie, można jak najbardziej korzystać z tego. Nie tylko za pieniądze. Jeżeli nie stać was na przykład, żeby kupić takie porządne, zdrowe warzywa czy owoce, po prostu przyjdźcie, pomóżcie, tak? Dostaniecie je za darmo. Także to też jest fajna okazja dla niektórych osób, które na przykład no nie mają za co kupić, a chciałyby na przykład też zdrowo się odżywiać.
To proszę bardzo, pomóżcie. Zobaczcie, tu jest na przykład mnóstwo przy truskawkach, mnóstwo jeszcze miejsca, które trzeba opielić, które trzeba pomóc tutaj przekopać czasem. A truskaweczki, zobaczcie. Piękne, drobne, ale czerwone, bez żadnej chemii, niepryskane. Wszędzie tam rosną. O, tam pięknie widać. Super. I właśnie ptak ukradł czereśnie, <laughs> widziałem z drzewa. Dobrze, tam pani Eliza z Agatą. Ja idę do nich. Dobra. Na razie kończę. Czeresienki dojrzewają. Lipa. Dobrze widzę, że to lipa? Chyba lipa. Słuchajcie, zabiorę was jeszcze na drugą stronę ogrodu, gdzie... O, tu chyba jaśmin jeszcze. Pani Eliza tutaj przygotowała już pod uprawę borówki. O, kocur ucieka. <laughs> Słuchajcie, są borówki, ale nie tylko widzę, bo cukinię chyba też widzę. Oj, mnóstwo kwiatów. Trochę borówek, ale pięknie widzę, niektóre owocują. No i widzicie, tu jest mnóstwo roboty, także można przyjść pani Elizie pomóc, a można po prostu przyjść i kupić sobie warzywa i owoce. Pięknie, pięknie, pięknie. Dobra, wracam. Jeszcze słyszę, że <laughs> pani Eliza Agacie dokłada kolejnego kwiatka. Ale to proszę, naprawdę czasami fantastycznie, słuchajcie, odwiedzić niezwykłych ludzi, którzy mają serce na dłoni
Chrzan chce pani wsadzić?
i pokazują ludziom, co mają w ogrodzie, w sercu, w życiu.
No wzięliśmy dzisiaj jeszcze od moich rodziców. Na razie mamy chrzanu trochę. Aha. Ale on się widzę sieje jak chce.
Nie, słuchajcie, tak łażę, łażę, no i już nie, no trzeba spróbować, no po prostu trzeba spróbować, no nie ma tak, że nie można. Musi być piękna, prawda? Słuchajcie, gdzie ta ostrość jest? Piękna. Dobra, zjadam. Prosto z krzaka, bez mycia. <laughs> Rewelacja. Słuchajcie, zarąbiste. A to jest wiaderko. Wiaderka już właściwie. Słuchajcie. I to wszystko to jest prezent od pani Elizy dla nas. Sadzoneczki, które dzisiaj jeszcze musimy wysadzić. Choćby nawet było ciemno, to musimy dotrzeć i wysadzić. Mnóstwo pomidorów, sałata do spróbowania i mnóstwo jakichś ziół, które dzisiaj zabieramy. I to też nie koniec, bo <laughs> jeszcze wam pokażę, słuchajcie, następną kubkę, którą od pani Elizy dostaliśmy.
Ale dobrze spotkać wspaniałych ludzi, naprawdę, słuchajcie, polecam naprawdę pielęgnować fajne znajomości. To jest hyzop, słuchajcie. Hyzop, który dostaliśmy, cały krzaczek wielki i oregano. A ten hyzop przytniemy, zasadzimy sam korzeń, tak jak mówi pani Eliza, a górę wysuszymy, więc będziemy mieli suszony hyzop do mieszanek ziołowych. Także może nawet będziemy go mieć tyle, że będziemy się w stanie podzielić. Także super. Agata! No to trafik ma dzisiaj co wozić, bo <laughs> dostaliśmy od pani Elizy mnóstwo, mnóstwo fajnych rzeczy. O, i jeszcze coś Agata niesie, co to peonie. Proszę.
O nie, tak, tylko nie wiem, gdzie się położę tutaj.
No gdzieś musimy wcisnąć, może tutaj. Słuchaj, spróbujemy. <laughs> Jak wrażenia, pani Eliza?
O matko.
Fantastyczna kobieta, nie? Słuchajcie, musicie koniecznie poznać panią Elizę. Na żywo. Także zapraszamy. Przypominam, że namiar jest w opisie filmu, także dzwońcie do córki pani Elizy, umawiajcie się, poznawajcie, korzystajcie. Super. Tu jest Murzyn, tu jest Białas. Wracamy od pani Elizy z jej ogrodu. Jakie wrażenia?
Szalona kobieta.
Ale pozytywnie szalona, pozytywnie, pozytywnie, mega pozytywnie.
No tak.
Normalnie ze 3 razy wychodziliśmy stamtąd i nie mogliśmy wyjść. Ciągle nas pani zatrzymywała. I a jeszcze dam wam sadzonkę, jeszcze dam wam sadzonkę. Także pani Elizo, bardzo, bardzo mega dziękujemy za wszystkie sadzonki. Teraz zasadzimy je w naszym ogrodzie. Zrobimy też z tego osobny filmik. Co my tam właściwie dostaliśmy? Pomidory dostaliśmy, papryczkę habanero. O, jaki zachód. Co jeszcze dostaliśmy? Hyzop.
Chyba oregano. Macierzankę.
Tak jest. Filmu.
Peonię. Czy piwonie. Nie odróżniam od siebie tych kwiatów.
Peonie, peonie. <laughs> Peonie. A jakiś taki ten kwiatek, co tam w trawie rósł, taki, nie wiem co to było.
Nie wiem, ale wiem, że to jest
O purpurowej barwie w każdym razie, to wiem, biskupi kolor, jak to pani Eliza powiedziała.
biskupi kolor. Takie zamszowe listki.
Co jeszcze dostaliśmy? No jakieś tam warzywka jeszcze, a jeżynę dostaliśmy, no sporo, sporo, sporo.
Sałaty dwie.
Sałaty, ale sałaty takie do konsumowania od razu, także wracamy dzisiaj, sobie sałatkę machniemy chyba, nie? Na kolację. Bo dobrze by było to wszystko wysadzić jeszcze dzisiaj, ale w tej chwili mamy zachód po prawej i Jakieś mamy 60 km jeszcze do przejechania, więc obawiam się, że już dzisiaj będzie totalnie ciemno, więc wstanę gdzieś o 4 rano, jak tylko się rozwidni i będę to sadził. Także będzie sadzenie rano. No i w ogóle bardzo dziękujemy, bo taki miły odzew jest ze strony wielu czytelników, naszych widzów i w ogóle, bo tych sadzonek, nasion, różnych innych prezentów, które dostajemy, jest naprawdę sporo. I za nie wszystkie bardzo, bardzo, o taka łapa w górę dla Was, taka łapa w górę, dawaj łapę w górę, <laughs> łapę w górę. <laughs> Za to Wam bardzo dziękujemy, bo to jest naprawdę wielki dowód na to, że się podoba Wam to, co robimy, że lubicie te nasze wiejskie przygody i że jest to coś fajnego dla Was, także bardzo dziękujemy. Mamy jeszcze kawał pola, więc wysadzimy to wszystko, co dostajemy od Was i na pewno później w następnej kolejności pewnie kiedyś my się będziemy tym dzielić, jak to się u nas zacznie rozmnażać. Także tyle. Dobra.
Ciao!
Pa. 4:00 nad ranem. Może sen przyjdzie. A u mnie przyszła pobudka. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry. 4:00 nad ranem i wstajemy, bo trzeba posadzić roślinki. Roślinki, które wczoraj przywieźliśmy od pani Elizy. Proszę, jeszcze się świetnie trzymają. Tutaj wszystko od pani Elizy. Tutaj mamy od rodziców Agaty. Także trochę tych roślinek jest, tylko że te od rodziców Agaty mają trochę ziemi, a te od pani Elizy część z nich nie ma za dużo ziemi dookoła korzeni, więc szybciutko będę sadził. Muszę znaleźć dla nich miejsce. Idziemy zobaczyć wschód słońca. Jeszcze nie ma, ale za chwilkę będzie. Za chwilkę będzie i postaram się go nie przegapić. Ale bajecznie to wszystko wygląda, co? Pięknie. Dobra, tak jak mówię, wschodu postaram się nie przegapić, a na razie idę szukać miejsca dla tych roślin, bo miejsca już za bardzo u nas nie ma, przynajmniej w grządkach podwyższonych, więc będziemy szukać poza. Dobra, bierzemy się za sadzenie.
A teraz nagranie w czasie rzeczywistym, ale strasznie wieje, więc nie wiem, jakie będą te warunki tego nagrania i jego jakość. Ale ja w tej chwili montuję ten film od pani Elizy. Minął ponad miesiąc od tego, jak byliśmy u pani Elizy i te sadzonki dostaliśmy. Zresztą widzicie różnicę, nie? Ja na przykład nie mam fryzury już takiej jak przed chwilą. Ale chciałem wyjść szybko na pole i po prostu pokazać wam, bo tam głównie dostaliśmy pomidory. Chciałem wam pokazać, co z tych pomidorów po miesiącu wyrosło, bo jest co pokazać. I może jeszcze jak znajdę na ogrodzie te inne warzywka, które dostaliśmy, to też spróbuję wam je odszukać i pokazać. Niestety pogoda nie służy, bo właśnie znowu zaczyna kropić. U nas od 2 dni pada. Jest, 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 pada wreszcie. Wreszcie! Ponad 3 tygodniach, 4, po prawie miesiącu takiego, gdzie tam ze 2 razy coś tam kropiło, to teraz wreszcie zaczęło padać. No dobra, pokazuję, bo zaczyna też mi padać. Z całego naszego ogrodu obiecywałem, że wam zrobię spacer, więc zrobię, żeby to wszystko pokazać, bo jest co pokazywać. Ale tu są pomidorki od pani Elizy. Słuchajcie. To są te. Jak widzicie, niektóre są prawie równie wysokie jak u pani Elizy w tunelu. Z tym, że zauważcie różnicę. U pani Elizy tamte pomidory były ponad miesiąc temu. Dokładnie miesiąc i tydzień. A u mnie dopiero teraz są takie, więc no <laughs> w tunelu jednak troszeczkę szybciej rosną. Ale słuchajcie, no ważne, że naprawdę tutaj też mamy już owoców sporo. Gdzie tutaj coś fajnego jeszcze jest. No niestety aż takiego szału jak u pani Elizy to ja tutaj nie mam. Widać inna ziemia, inne warunki. No i nie tunel, przede wszystkim nie tunel. Ale dobra, wszystko się rozwija fajnie. Także będzie dobrze. No i zaczyna mi porządnie padać teraz. A nieważne. Idę wam jeszcze hyzop pokażę. Szybko, szybko, zanim zmoknę. Hyzop nam troszeczkę przysechł, ale w międzyczasie zakwitł. Całkiem ładnie, więc fajna roślinka. Co tam jeszcze było? Już nie pamiętam. Z tych, no ale dobra, zrobię spacer po całym ogrodzie, to odnajdziemy jeszcze część z tych roślinek. Także jest fajnie. Pokażę wam jeszcze tylko na szybciutko nasze ziemniaki, bo pięknie nam wyrosły. Proszę bardzo. No ziemniaczki pierwsza klasa.
Widzę, że niesamowicie odbiło po deszczu, zwłaszcza nocnym, bo tutaj zobaczcie arbuza. To jest jeden krzak. Tu jest dopiero drugi. Po nocy nam to niesamowicie odbiło, czyli ten deszcz dużo dał. A ja za chwilę jeszcze... Oj, leję! Zrobię dzisiaj jeszcze ogórki małosolne. Koniecznie macie już szybki przepis tutaj w górnym prawym rogu, a ja dorzucę wam jeszcze wolny przepis, czyli będę robił to na bieżąco razem z wami. Dobra, lecę, bo pada. Dziunka! Proszę, jest piesek. Czuwa! Chodź na drugą stronę. Jest Dziunka. Ach, co mój. Ścigamy się do domu. Tak, ja mam szansę. <laughs> Żadnych. Dobra, pozdrawiam was serdecznie. Jeśli podobał wam się ogród u Pani Elizy, dajcie łapkę w górę. Napiszcie, co sądzicie o takich ogrodach i pomyślę, że można przyjechać, pomóc Pani Elizie w pieleniu, zbieraniu owoców i dostać coś bez opłat. Dajcie znać, czy to wam się podoba i subskrybujcie kanał. Będziemy odwiedzać następne osoby. Jak ktoś ma ochotę nas zaprosić, dajcie znać w komentarzu.